Krecik nas plunie.
Ja sobie robię tak jak tego, a ty sobie nagrywaj.
No mów coś, nie kasuj, tylko mów coś.
A to z lampą musisz nagrywać? Ja bez lampy nagrywam przecież.
No sama się wyłączyła.
Jak? Możesz wyłączyć lampę.
Mogę wyłączyć.
Masz tam przecież.
A chuj teraz to.
No jak tam chcesz.
Adasiu, powiedz coś miłego. Nie no, takie coś to nie, no kurwa.
Adasiu, powiedz coś miłego.
O, snajper Wiktorii pokazał.
Adaś, powiedz coś.
Ja pierdolę.
Adaś, powiedz do Majka coś miłego. Pierdol się.
Pierdol się.
<laughs>
Aha!
Rafałek, a zaśpiewasz
Będzie, będzie.
Byk to właśnie.
Aleluja?
Tak, no.
No proszę, no. Dla mnie chociaż raz. No zaśpiewaj.
Ale ja.
Tak, nie, ty nie umiesz śpiewać.
Rafałek, no.
No nie umiesz?
Aleluja, aleluja, aleluja.
Księdzu leci, księdzu leci, sperma z chuja.
Dziękuję. Dziękuję, Rafałek. Będzie Rafałka, Aleluja. O, jak zwykle niemotny Adam, który się nic nie odzywa, ogląda film i już go zaciekawił.
Zamknij gębę. To jest pan właściciel.
Tylko ja nie wiem, czemu te buty nie są wypełnione.
Jak tak będzie, to leci.
Będzie było.
Tak, byk powalić, jestem ciasny.
Powiedz to jeszcze raz.
Tak, byk powalić, jestem kurewsko ciasny.
I zajebiście, Adam. A chyba, że on ma chęć na twój gwint. To ja nie wiem, się z nim dogaduj, nie? <laughs>
Tak, master. Znam go nie od dziś.
Kreciu już pisze te podanie.
Co podaje?
Zwolnienie Mańka, kurwa, zrobienia, kurwa, filmu.
Do siku.
A?